Specjalny program Dziennika Gazety Prawnej. Witam. Ja nazywam się Agnieszka Burzyńska, a moim Państwa gościem jest w tej chwili Jan Krzysztof Ardanowski, Prawo i Sprawiedliwość, były minister rolnictwa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak pan ocenia wyniki wyborów?
Wie pan, wie pan, ja specjalnie się nie zdziwiłem, dlatego że odległość między wyborami parlamentarnymi a tymi obecnymi jest stosunkowo niewielka i można było spodziewać się, że w pewnym sensie tam, gdzie jest możliwość porównywania, gdzie są wyniki polityczne, czyli praktycznie sejmiki, może duże miasta, tam te wyniki będą zbliżone i to tak mniej więcej ten podział Polski i wyniki Platformy i PiSu są, są zbliżone. Całkiem inaczej to wszystko rozkłada się w powiatach, w gminach. Ja bardziej tym żyję, również tu w swoim województwie. Tu jest wybieranie nie szyldów partyjnych, a wybieranie konkretnych ludzi, których wyborcy znają, którym ufają, czy o których ktoś dobre zdanie ma. I rozkład jest różny, bo wielu doświadczonych samorządowców dobrze działających zostało ponownie wybranych, ale i dla niektórych było dużym zdziwieniem, bo sami o sobie mieli zdanie bardzo pozytywne, a jednak wyborcy stwierdzili, że już, przepraszam za wyrażenie, się zasiedzieli, już nic nowego nie wniosą. Więc te, te wyniki generalnie były dość do przewidzenia. Problemem PiSu, mówię to ze smutkiem, jest przede wszystkim to, że jest partią, która owszem, jakiś udział w scenie politycznej ma i mieć zapewne będzie, natomiast swoim, swoją działalnością, swoją postawą, swoją strategią wyborczą właściwie doprowadziła do tego, że nie ma zdolności koalicyjnej, że nikt za bardzo z PiS-em rozmawiać nie chce na różnych poziomach samorządu. To znaczy, to, to moim zdaniem powinno...
No właśnie, a dlaczego, a dlaczego tak się stało?
Było przekonanie przed wyborami parlamentarnymi, które dominowało w kierownictwie PiSu, chociaż ja zwracałem na to uwagę, nie tylko ja, inni również przestrzegali, było przekonanie, że Prawo i Sprawiedliwość, szerzej obóz Zjednoczonej Prawicy, wygra wybory samodzielnie. W związku z tym idzie na wojnę ze wszystkimi, nie musi zabiegać, nie musi wysyłać sygnałów, że, żeby wspólnie z kimś tam dalej działać, co się zemściło również tym, że nikt nie chciał z Prawem i Sprawiedliwością rozmawiać o jakichkolwiek koalicjach. Boję się, że będzie podobnie w tej chwili, przede wszystkim jeżeli chodzi o sejmiki. Zresztą tu jest duża dominacja centrum politycznego, czyli liderzy partii politycznych, zarówno Koalicji Obywatelskiej, jak i Trzeciej Drogi, będą bacznie pilnowali, żeby ich działacze w terenie nie chcieli czasami, nawet jeżeli byłoby to uzasadnione lokalnie czy regionalnie, żeby nie chcieli koalicji z Prawem i Sprawiedliwością.
No tak było w przypadku P S L u w zeszłej kadencji, kiedy Władysław Kosiniak-Kamysz właśnie bardzo pilnował, żeby nie odwróciła się żadna koalicja i żeby, żeby Prawo i Sprawiedliwość nie zdołało odwrócić żadnej koalicji. Jarosław Kaczyński ogłosił jednak wczoraj dziewiąte zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości. Ja rozumiem, że pan nie powie łubu-dubu, panie prezesie.
Wie pani, ja już się wypowiadałem na ten temat po wyborach parlamentarnych. To spadły na mnie różne gromy, że przecież wygraliśmy te wybory. Owszem, wynik po ośmiu latach sprawowania trudnej władzy kompromitujący nie jest. To jest wynik, z którego może inni by się nawet cieszyli, te trzydzieści pięć procent, w tej chwili mniej więcej podobnie, z niewielką tendencją spadkową, ale w systemie demokratycznym wygrywa ten, kto jest w stanie stworzyć większość parlamentarną czy sejmikową i, i sprawować władzę wykonawczą. W związku z tym trudno mówić o wygraniu przez Prawo i Sprawiedliwość. Ten wynik świadczy o tym, że poglądy prawicowe czy konserwatywne są dość trwałe. Pewnie na tym poziomie tych trzydziestu kilku do czterdziestu procent się są w społeczeństwie ugruntowane. Natomiast to nigdy nie wystarczy do tego, żeby samodzielnie rządzić i trzeba umieć również rozmawiać z innymi, nie budować przepaści, nie kopać jakichś rowów, tylko umieć współpracować, w szczególności na poziomach regionalnych, gdzie bardziej to dobro wspólnoty, społeczności lokalnej jest ważne niż interesy partii politycznych. Również uważam, że mówiłem o tym wielokrotnie, to też wywołuje jakąś tam irytację moich kolegów z PiSu, a mówię to w sposób absolutnie spokojny i przemyślany. Nie wystarczy krytykować obecnie rządzących. Ja tak na marginesie dostrzegam erozję poparcia obecnej władzy w stopniu bardzo szybkim, szybszym nawet niż się wszyscy spodziewali. Okazuje się, że w dużej mierze ludzie czują się oszukani przez Donalda Tuska i jego ekipę tymi obietnicami składanymi na wyrost, tymi konkretami, które miały się materializować błyskawicznie. Przecież pan premier mówił o tym, że na rozwiązanie niektórych spraw to on dwadzieścia cztery godziny potrzebuje, tych spraw, które inni może przez miesiące czy lata nie byli w stanie rozwiązać, również na, w kontaktach z Unią Europejską. Teraz się okazuje, że to był jakiś humbug, że to było jakieś ściema, kto młodzież mówi, albo jak to mówią działacze Platformy Obywatelskiej to była tylko przenośnia, to, to, to pewnego rodzaju symbol, a nie konkret. No ale ludzie uwierzyli w te sto konkretów, których jako żywo nie ma. Ale sądzę, że nawet i utrata popularności ze strony koalicji rządzącej, którą ja dostrzegam i część ludzi, która w październiku głosowała na Donalda Tuska, zaczyna chyba tego żałować, bo czują się rozczarowani. Tylko że to poparcie, ten, ten spadek poparcia nie przekłada się na wzrost poparcia Prawa i Sprawiedliwości. Znaczna część społeczeństwa, ja spotykam się na co dzień z ludźmi przede wszystkim na wsi, bo to jest ten mój obszar podstawowej aktywności, mówi, że, no, że nie ma za bardzo na kogo głosować i, i to jest pewnego rodzaju dramat znacznej części społeczeństwa w Polsce, że nie mają na kogo głosować, o czym świadczy choćby ta frekwencja, no to połowa ludzi nie głosowała.
I zaraz, i zaraz o tym porozmawiamy. Zaraz porozmawiamy o, o wsi, o rolnikach, o tym, co, o tym, czym pan się najbardziej interesuje, ale pan powiedział, że rowy zostały wykopane i one by musiały zostać zakopane. No tylko jak to zrobić? Czy jest jakiś pomysł na kampanię do Europarlamentu, bo to jest ta kampania, która się zbliża wielkimi krokami, no i kolejna kampania, która nas czeka.
Nie spodziewam się, żeby tu jakieś koncyliacyjne gesty były, to Tusk będzie chciał ugruntować, utwierdzić przekonanie w społeczeństwie, że on rządzi, nikt mu nie podskoczy. Prawo i Sprawiedliwość będzie starało się no, wystawiać jakichś mocnych kandydatów. To jest naturalne, to tak się zawsze dzieje. Natomiast czy ja jestem często pytany, odbierany zresztą jestem jako ten człowiek może trochę środka, ten koncyliacyjny, który umie rozmawiać ze wszystkimi, tym bardziej, że obszary, którymi się zajmuję, czyli głównie sprawy rolne, to są obszary, gdzie nikt sukcesów politycznych jakichś spektakularnych nie odniesie. Tu, żeby utrzymać, uratować rolnictwo, żeby te różnego rodzaju głupoty, które z Europy również idą, nie zniszczyły polskiego rolnictwa, jest potrzebna współpraca i ja do takiej i zachęcam i jak sądzę, jestem w stanie również ręki przyłożyć.
No ale sam pan mówi, ale sam pan mówi, że nie ma na to szans, tak, że pan nie widzi na to szans.
No więc boję się i mówię to z takim no, smutkiem, że dopiero chyba jak państwu, społeczeństwu strach w oczy zajrzy, a sytuacja międzynarodowa jest bardzo niebezpieczna. Bardzo, właściwie z każdym dniem bardziej niebezpieczna. Może dopiero wtedy Polacy się obudzą i jakaś zgoda narodowa, jakiś pakt o nieagresji zapanuje. Na, na razie to jest okładanie się jakimś politycznym, nie wiem, żeby użyć jakichś określeń rolniczych, cepem, kłonicą czy orczykiem, walenie po tych drugich dehumanizowanie, twierdzenie, że są tylko i wyłącznie siedliskiem zła i diabła i to jedna i druga strona w ten sam sposób postępują, to nie świadczy dobrze. Ale również ten podział społeczny, który jest dramatyczny, to jest porównanie wręcz ciśnie się samo do Tutsi i Hutu, jest niebezpieczny dla Polski, bo w sytuacjach zagrożenia i międzynarodowego, i niepewnej sytuacji w dalszym ciągu co do naszego rozwoju, co do zagrożeń ekonomicznych, to powinno być jednak większe myślenie o wspólnocie narodowej, nawet jeżeli się różnimy w ocenie drogi Polski, tym czym ona, do jakiego, jak powinna być zarządzana, w jaki sposób realizować cele średnio i długookresowe, to nawet jeżeli się różnimy, to nie możemy myśleć o sobie jako o wrogach. A niestety to zjawisko w Polsce obserwuję i przy każdych kolejnych wyborach ono właściwie jeszcze się potęguje. W samorządach myślę, że na niektórych poziomach, tam gdzie są ludzie w miarę mądrzy, może dojść do jakiejś, jakiejś współpracy w realizacji konkretnych celów, ale już na tym poziomie dużych miast i sejmików będzie utrwalony ten podział na Polskę platformianą i Polskę pisowską, no z jakąś tam istotną rolą, byciem języczkiem uwagi trzeciej drogi, która tak de facto żyruje rządy Tuska, bo Tusk nie miałby władzy i Koalicja Obywatelska nie miałaby władzy, gdyby nie poręczenie, zagwarantowanie, podżyrowanie ze strony trzeciej drogi, która bierze pełną odpowiedzialność w związku z tym za wszystko, co się w Polsce dzieje.
Czyli siedzimy, jak pan mówi, na dwóch barykadach. Jest jeszcze ta trzecia droga, która no, żyruje, bo, bo też PiS jakby nie zwracał, tak jak sam pan powiedział, uwagi na ewentualnych koalicjantów. Ale ja chciałam zapytać o to, jaki,
No i za, no i za to również PiS zapłacił wysoką cenę, że nikt nie chciał z nim rozmawiać. Może jest czas na opamiętanie.
a ja chciałam zapytać, jaki wpływ na wyniki wyborów mieli rolnicy? Wszyscy mówią, że to jest malutka grupa, grupa ludzi.
Nie, to nie jest malutka grupa ludzi, bo może tych zajmujących się rolnictwem jest coraz mniej. To jest pewien proces, który w całej Unii Europejskiej zachodzi, że elektorat chłopski się kurczy, ale w Polsce rolnictwem zajmuje się w dalszym ciągu około miliona dwustu tysięcy gospodarstw, licząc dorosłych członków rodziny. To są cztery pięć milionów wyborców. Część z nich zajmuje się już na niewielką skalę rolnictwem, bo tych gospodarstw żyjących z rolnictwa jest zdecydowanie mniej. Szacuje się, że może jest to około trzystu, może pięciuset tysięcy. Te dane są nieprawdziwe, czy, czy ma, nie do końca weryfikowalne, bo nie wiadomo, jaki udział dochodów w budżecie rodziny stanowią dochody z rolnictwa, ale te wyniki wyborów, zresztą to jest powtórzenie trochę wyników z października, pokazują, że z jednej strony, że z jednej strony rolnicy i rodziny z nimi związane, bo to nie jest tak, że tylko sami rolnicy, bo jeżeli w, na wsi jest kilka gospodarstw, które pracują, ludzie widzą, jak ciężko ci właściciele gospodarstw pracują, jakie ryzyka ponoszą, jakie mają kłopoty, zmartwienia, problemy spowodowane też i sytuacją międzynarodową, i tym zbożem z Ukrainy, i różnymi błędami, które były przez lata popełniane, to w dużej mierze ci sąsiedzi, nawet jak już sami nie żyją z rolnictwa, solidaryzują się z tymi swoimi sąsiadami rolnikami.
No tak jak mówiliśmy, tak? Tak jak mówiliśmy.
I te wyniki wyborów potwierdzają, że właściwie rolnicy są taką grupą, może złe słowo porzuconą, ale taką, która nie upatruje w nikim właściwie swojej reprezentacji. Kiedyś niewątpliwie przez kilka lat taką reprezentacją było Prawo i Sprawiedliwość. To może w jakiś tam sposób również było w czasie, kiedy ja byłem ministrem rolnictwa. Program rolny Prawa i Sprawiedliwości zapewnił wybory, wygranie wyborów właśnie wielką reprezentacją, wielkim poparciem ze strony wsi w wyborach zarówno osiemnastego roku, w wyborach samorządowych, ale jeszcze bardziej w wyborach parlamentarnych w dziewiętnastym, a najbardziej w wyborach kandydata Prawa i Sprawiedliwości w wyborach prezydenckich w roku dwudziestym. To były rekordowe wsparcia ze strony mieszkańców wsi, w szczególności rolników, ale szerzej, tak jak wspomniałem, mieszkańców wsi. Natomiast coś się popsuło i już w dwudziestym trzecim roku to poparcie było mniejsze, bo wielu ludzi stwierdziło, że niestety PiS zawiódł, zarówno kiedyś piątką dla zwierząt, czymś nielogicznym z punktu widzenia wsi, ale również tą nieprecy- brakiem precyzyjności, czy też pewnego rodzaju nie, nie, niewyjaśnieniem, a wieś wręcz stwierdziła oszustwem związanym z importem zboża z Ukrainy, tym, że różne firmy zarobiły miliardy złotych, a nie było chęci stanięcia w prawdzie i opublikowania, kto te pieniądze kosztem rolników zarobił. Ale PiS już za to karę, tak jak wspomniałem, poniósł w wyborach parlamentarnych. Natomiast bardzo wielu rolników no, wiązało jakieś nadzieje z obecną władzą, sądząc, że skoro premier jest taki wpływowy w Brukseli, opowiadał nam przez lata, że on wszystko tam może błyskawicznie pozałatwiać, bo wszędzie są jego znajomi, no to rolnicy zwracają swoje słuszne oczekiwania, słuszne postulaty, którym, którym dają wyraz również protestując w całej Polsce, zwracają mniej może do ministra rolnictwa, a bardziej do rządu, a w szczególności premiera Tuska, oczekując, że on te problemy rozwiąże, a on sobie kpi, ma rolników głęboko w poważaniu i nie zamierza tymi sprawami się zajmować.
No to jest trudny, trudny temat, ale ja jeszcze na koniec już, bo czas niestety biegnie nieubłaganie.
Zapytam, kto za Jarosława Kaczyńskiego? Czy prezes PiSu tym wynikiem wyborczym się obronił? Bo byli już tacy, którzy przymierzali do, do tego, że zastąpi go ktoś, nawet jakieś takie przymierze pomiędzy Andrzejem Dudą a Mateuszem Morawieckim było wróżone. Byłby pan za?
Pani redaktor, to jest pytanie, które dziennikarze stawiają na okrągło. Szczególnie kiedy pewien mit o nieomylności Kaczyńskiego prysł, kiedy zaczęli się wypowiadać różni, różni ludzie, nie tylko ja, nie można tam zbagatelizować, ale profesor Andrzej Nowak, wybitny intelektualista, przedstawiciele różnych środowisk, mówiący o tym, że no niestety sytuacja jest taka, że jeżeli PiS nie dokona zmiany również sposobu funkcjonowania, w tym również zmian kadrowych, to niestety nie będzie partią, która może realnie myśleć o powrocie w jakiejś dłuższej perspektywie czasu do władzy, nawet jeżeli będzie postępowała erozja władzy obecnej i spadek jej popularności. Prezes Kaczyński jest osobą powszechnie szanowaną w Prawie i Sprawiedliwości, również przeze mnie. Ja jestem dwadzieścia dwa lata w PiSie, jestem może jednym z naj-, najstarszych członków PiSu w Polsce. Byłem w tej partii dlatego, że pewna wizja przedstawiona przez braci Kaczyńskich mnie przekonała. Byłem przekonany i jestem, że te cele i Polski Solidarnej, ale i Polski radzącej sobie na arenie międzynarodowej, która nie pozwala sobie w kaszę dmuchać, która jest Polską opartą o tradycję, również o pewien konserwatywny, w dobrym tego słowa znaczeniu sposób myślenia, związana z linia czy, czy idea związana również z tradycją chrześcijaństwa w Polsce. Prezes Kaczyński jest osobą w dalszym ciągu szanowaną, ale zarządzanie partią wymaga i większej sprawności, i tutaj niestety wiek zaczyna również, to, to nie mówię tego z przekąsem, bo i każdy z nas upływ czasu obserwuje, ale również pewne zabetonowanie tego kierownictwa wokół prezesa Kaczyńskiego. I on dopóki będzie żył, dopóki będzie chciał, będzie osobą wywierającą największy wpływ na funkcjonowanie tej partii i nikt mu tego, broń Panie Boże, nie odmawia, ale jednak, żeby wyciągnąć wnioski z wyborów, żeby przeanalizować błędy popełnione, żeby wskazać pewną nową misję, nowy cel, nowy, nowy program, nie tylko krytykowanie Tuska et consortes, no to trzeba też i nowych ludzi. Zapewne w PiSie takich ludzi jest wielu. Jest również pewna grupa młodszych ludzi. Ja już jestem takim pokoleniem.
Ja tam ich nie widzę, ale dobrze. No.
Nie, nie, są, tylko że wie pani, siedzę w klubie wśród posłów i widzę, że tam jest wielu ludzi o dużym potencjale, ale boją się również jakby odezwać, bo każda każda wypowiedź, każda chęć odgrywania jakiejś może znaczniejszej roli powoduje od razu niechęć albo podejrzliwość, że ktoś chce, nie wiem, prezesa z siodła wysadzić. Zresztą uważam, że pewne oparcie się na mądrości zbiorowej, a w tym klubie jest wielu bardzo wybitnych i mądrych ludzi, chcę to mocno podkreślić, było siłą, kiedy byliśmy w opozycji. Były zespoły, były grupy tematyczne, środowiskowe, które wypracowywały rozwiązania lub minimalizowały ryzyka podejmowanych decyzji zgłaszanych przez kierownictwo partii. To nie działa. To, to, to w tej chwili jest zbiór raczej żołnierzy do podnoszenia ręki, a to dobrze nie wróży tej partii, bo w tej partii oprócz naczelnika, marszałka są potrzebni również generałowie i oficerowie.
Jan Krzysztof Ardanowski, Prawo i Sprawiedliwość, były minister rolnictwa, był moim i Państwa gościem. Bardzo Panu dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję. Pozdrawiam panią i pozdrawiam wszystkich i czytelników, i waszych widzów. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.